W Rzeszowie i Jaśle odbyły się premierowe pokazy filmu Wieleżyński – alchemik ze Lwowa. Najnowsza produkcja Telewizji Obiektyw przedstawia sylwetkę i osiągnięcia ojca polskiego przemysłu gazowniczego. Marian Wieleżyński był wynalazcą, społecznikiem, a także twórcą pierwszego na świecie gazociągu w Borysławsko-Drohobyckim Zagłębiu Naftowym. Obraz jest debiutem reżyserskim Mariusza Bonaszewskiego. W filmie wystąpili m.in. Wojciech Zieliński, Anna Cieślak, Marcin Kwaśny oraz aktorzy Teatru im. Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie.
Było to dla mnie fajne wyzwanie, było to dla mnie bardzo duża przyjemność. Ja bardzo lubię to miejsce, bardzo lubię Bóbrkę i już po Łukasiewiczu te wszystkie sceny przy tych szybach i przy tych wszystkich starych maszyneriach. Także no, mnie się bardzo dobrze po raz kolejny pracowało.
Cieszę się, że w tak trudnym czasie nawet taki epizod urasta do ogromnej rangi i były to dla mnie bardzo duże emocje. <laughs> Zresztą spotkać się na planie z takimi fajnymi aktorami jak Peter Lukas, Wojciech Zieliński, Mateusz Mikoś czy Marcin Kwaśny, no jest to duże przeżycie i nawet z tej perspektywy epizodystki fajnie jest obserwować tę pracę.
Mateusz Mikoś.
Zdjęcia do filmu realizowane były latem ubiegłego roku w sanockim Skansenie, Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego w Bóbrce, a także w Jaśle, Krośnie oraz Krygu koło Gorlic. Film powstał dzięki wsparciu finansowemu kilkudziesięciu przedsiębiorstw oraz samorządów, w tym miasta Jasła oraz województwa podkarpackiego w ramach programu Podkarpackiej Kroniki Filmowej. Sponsorem głównym filmu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo.
Ciekawy, atrakcyjny temat, producent, który jest w stanie zrealizować na wysokim poziomie film i później możliwość promocji, upowszechniania, czyli tego, żeby ten film, który powstanie, żeby żył.
Może tutaj samego Jasła nie ma, ale przede wszystkim przemysł naftowy, gazowy, a więc coś, co w Jaśle, można powiedzieć, było zawsze i co z miastem jest związane, dlatego staramy się tego typu produkcje wspierać. Tym bardziej, że spotykają się już w tej chwili z zainteresowaniem szerszym.
Myślę, że ten pokaz był bardzo ważny. W środę widzieliśmy pokaz w Rzeszowie. Tam również mieszkańcy z Rzeszowa byli zainteresowani. Ja jestem zadowolony po prostu. Odzew był bardzo, bardzo fajny. Na tej scenie było bardzo dużo statystów, bo bardzo dużo statystów zaangażowało się właśnie z Jasła. Byli w Chabówce, byli w Sanoku, byli w Krośnie, wszędzie byli z nami i dzisiaj był czas na to, żeby im podziękować.
Kolejne pokazy filmu Wieleżyński – alchemik ze Lwowa mają odbyć się w Bóbrce i Sanoku.